W faktach prowokacja wrocławskich filmowców, która nieco wymknęła się autorom spod kontroli. Na jednym z portali internetowych umieścili nagrania kontrowersyjnych poglądów emerytowanej nauczycielki. Filmiki wywołały w całym kraju oburzenie i lawinę agresywnych komentarzy, które nie nadają się do zacytowania. O skutkach prowokacji Anna Piskorowska.
Grażyna Żarko, katolicki głos w internecie. Szczęść Boże, tu ponownie Grażynka, słuszna strona wiary.
Kontrowersyjne nagrania Grażyny Żarko oglądały miliony internautów w całej Polsce. Emerytowana nauczycielka wyrażała w nich swoje radykalne poglądy związane z kościołem i szkolną edukacją.
Któż to widział? Taka dziewczyna, różowe buty, lakierki, jak dziewczyna z ulicy. Kto to na to pozwala? Kto to widział?
Grażyna Żarko stała się jedną z najbardziej znienawidzonych osób w internecie.
Takie rzeczy, tak się ubierać, już nie mówiąc o tym, jak ona się...
Obrzucano ją niewybrednymi wyzwiskami, a nawet grożono śmiercią. Tymczasem wszystko okazało się prowokacją wrocławskich filmowców, którzy chcieli pokazać panującą w polskim internecie agresję i wulgarność.
Myśmy próbowali uderzać w stereotypy, które wiedzieliśmy, że są gorące. Wystarczyło te stereotypy tak naprawdę pogłębić, wystarczyło przerysować postać, przerysować te problemy, żeby była reakcja.
W połowie projektu wszystko zaczęło wymykać się trochę spod kontroli. Zaczęliśmy bać się o naszą panią aktorkę, panią Anię, i postanowiliśmy, że jednak przerywamy.
Grażyna Żarko to w rzeczywistości pani Anna Lisak, emerytowana przedszkolanka z Wrocławia.
Idź się, dziecko, ucz, a dopiero bierz się do internetu i dopiero pisz, bo to jest niemożliwe.
Zdecydowała się na nagranie, traktując to jak zabawę. Jak się później okazało, myliła się.
Już jak zobaczyłam te filmiki i usłyszałam takie wypowiedzi, to zaczęłam się bać. Zaczęłam się bać i po prostu jakiś strach we mnie wystąpił.
Zdaniem socjologa Piotra Mikiewicza reakcja na nagrania Grażyny Żarko pokazała brak tolerancji Polaków, a agresywne reakcje, z jakimi spotkała się aktorka, to zmora wirtualnego świata. Gdy ktoś jest nam obcy, nie przebieramy w słowach.
Przy braku bezpośredniego kontaktu stajemy się bardziej dosadni i bardziej bezpośrednio, nie znaczy ładnie, formułujemy swoje myśli.
Gdy do internautów dotarła wiadomość o prowokacji, masowo zaczęli przepraszać panią Annę. Filmowcy osiągnęli swój cel. Pokazali, jak daleko może zajść agresja, nawet w świecie wirtualnym. Fakty, Anna Piskorowska.